Dzień dobry. Niestety, jesień i zima to okres wzmożonych zachorowań na choroby górnych i dolnych dróg oddechowych. Zachorowania te mogą być wywołane między innymi przez ponad dwieście różnych gatunków wirusów. My najbardziej obawiamy się wirusa nowej, niektórzy mówią świńskiej grypy, czyli wirusa A H jeden N jeden. Aby można było z całą pewnością stwierdzić, że jest to właśnie ten rodzaj wirusa, należy pobrać od chorego materiał do badań, na przykład wymaz z gardła lub z nosa, i oddać do badań wirusologicznych. W Polsce sezon wzmożonych zachorowań na grypę trwa w zasadzie od października do kwietnia następnego roku, przy czym szczyt zachorowań przypada między styczniem a marcem. Grypa przenosi się z osoby na osobę drogą kropelkową podczas kichania, kaszlu lub w wyniku bezpośredniego kontaktu ze świeżą wydzieliną z dróg oddechowych zakażonych osób. Dlatego też należy bezwzględnie unikać kontaktu z osobą chorą. W ubiegłym roku zaszczepiło się zaledwie cztery przecinek pięć dziesiątych procent naszego społeczeństwa, a co roku z powodu powikłań pogrypowych umiera w Polsce od kilkudziesięciu do kilkuset osób. Przypominam, że można jeszcze zaszczepić się szczepionką przeciw grypie. Podam kilka danych statystycznych dotyczących zachorowań na grypę w powiecie tomaszowskim. Otóż w dwa tysiące dwunastym roku nie było ani jednego zgłoszenia od lekarzy podstawowej opieki zdrowotnej zachorowania na tę chorobę. Dużo zachorowań na terenie powiatu tomaszowskiego wystąpiło dziesięć lat temu, czyli w dwa tysiące trzecim roku, bo aż sześć tysięcy trzysta. Od początku dwa tysiące trzynastego roku do dnia osiemnastego stycznia mamy zgłoszonych od lekarzy podstawowej opieki zdrowotnej dziewięćset siedemdziesiąt zachorowań na grypę lub podejrzeń zachorowania na tę chorobę. Na razie liczba zgłoszeń nie maleje. Ostatnio przychodzi ich ponad sto dziennie. Hospitalizowano dwanaście osób, w tym pięcioro dzieci. Z materiału pobranego od tych chorych u ośmiu z nich wyhodowano wirusa A H jeden N jeden. Żadna z osób hospitalizowanych nie była zaszczepiona przeciwko grypie. Miejmy tylko nadzieję, że już wkrótce liczba zachorowań będzie się zmniejszać. Jako ciekawostkę podam, że w Polsce pierwszy przypadek zakażenia tym właśnie typem wirusa potwierdzono szóstego maja dwa tysiące dziewiątego roku u osoby dorosłej, która powróciła z U S A.
Ponieważ grypa jeszcze nie odpuszcza, życzę Państwu dużo zdrowia. Dziękuję.